Tobie jest światło, która mrok rozjaśni.
Światło, którą rozjaśniaj.
Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża.
Tobie jest życie, którą śmierć zwycięża.
Ufam Tobie, miłosierny
Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas.
Jezu, wybaw nas. Jak się ukryjesz w tym świetle? Za małoś jest przeźroczysty, a jasność zewsząd tchnie. Wtedy patrz, to przyjaciel, który jest jedną iskierką, a całą światłością. Ogarniając sobą tę iskrę, już nie dostrzegasz nic i nie czujesz, jaką jesteś objęty miłością. Miłość mi wszystko wyjaśniła. Miłość wszystko rozwiązała. Dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała. Nie polega na zrozumieniu, lecz na miłości.
Tak, tak. Proszę, księże Michale. Proszę.
Dziękuję.
Staram się o ciszę wewnętrzną, abym mogła słyszeć Jego głos. Głos Jezusa. Leci z Nim.
Ruszymy w procesji. Jeśli są jakieś delegacje z poszczególnych parafii, które chciałyby nieść chociaż kilka kroków relikwii świętej siostry Faustyny, to uprzejmie proszę tu podejść do mnie, jestem tu w okolicy relikwiarza. Tak, dostałem tutaj karteczkę od czcicieli Miłosierdzia Bożego z parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła z Poznania. Będzie może druga delegacja, która będzie niosła relikwie siostry Faustyny. Po nich członkowie Stowarzyszenia Apostołów Bożego Miłosierdzia Faustinum z Łodzi, którzy dzisiaj modlą się o dary Ducha Świętego dla księży w Polsce i na całym świecie. Bóg wam zapłać. Tak, i Łowic, i Wołomin. Tak. Kochani, dzisiaj na procesji Będzie nam przygrywała orkiestra z Ochotniczej Straży Pożarnej w Stęplewie, których serdecznie witamy i panu kapelmistrzowi też dziękujemy za obecność i za przygotowanie tych pieśni. Poprosimy o jedną z nich, tak na rozpoczęcie, ale jeszcze nie ruszamy, jeszcze nie ruszamy. Wszyscy, którzy są tam na zewnątrz, będą uprzejmi jeszcze tutaj, którzy są na placu, wyjdą tutaj, prawda, do nas na asfalcie. I powoli procesja już rusza. Sieją, bardzo prosimy. Na nasze chorągwie, sztandary, niech wysoko załopoczą na wietrze, na chwałę Bożą. Ciało. Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszkał tu. Dla Jego boskiej chwały życie poświęć mu. Wiarą obdarzyć trzeba zmysły i rozum swój, bo tu już nie ma tego, Gnieźnieńska. Niektóre osoby pytają się, którędy siostra Faustyna chodziła. Tą drogą asfaltową, no jeszcze asfaltu nie było. Jak szła do kościoła, to kochani pielgrzymi, w prawej naszej dłoni, prawda, po prawej stronie była taka ścieżynka przez pole, tam w stronę lasu. Siostry były przed chwilą uprzejme przypomnieć o tej ciężkiej pracy Stanisława na roli. Oni mieli tam swoje pólko w stronę lasu, w prawą stronę troszeczkę łączek, w lewą stronę tam też jest las.
Wspieraj swoją przyczyną, uzdrowił Boga miłość. Jezus Ciebie wybrał, światłość Jego życie, Tyś głosiła wszystkim Jego miłosierdzie.
Razem.
Bądź pozdrowiona, święta Faustyno, wzorem nam jesteś świętości. Wspieraj nas.
Zatrzymajmy się.
Tak. Parafii z Warszawy, z Łodzi.
W nocy dziewczęta często siadała na łóżku. Matka upominała ją w gniewie. Chyba nie dostaniesz pomieszania zmysłów, że nie śpisz, tylko się tak urywasz. Śpijże. Ej, nie, mamusiu, chyba mnie anioł przebudza, żebyś nie spała, żebym się modliła za duszę Chrystusa.
Szykują się w niedzielę świętej Faustyny z parafii
Tylko poszło, zaprowadzę tego pączka, bo ja nie wiem. Idziemy na pączka. Na pączka idziemy.